Jako naczelny Battlefieldziarz od wielu, wielu lat bardzo zawsze cieszę się, gdy mogę przemycić któregoś Battlefielda do jakiejś akcji sponsorowanej i nie inaczej jest w tym przypadku. Jak widzicie, podczas dzisiejszego materiału, który jeżeli się Wam spodoba, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli nie spodoba, łapkę w dół. Przeniesiemy się z powrotem w czasy Battlefielda 5, bo razem z HS-em, Kingą Kujawską oraz Łosiem po raz kolejny w ramach ROG Nights graliśmy tym razem dwa razy w Battlefielda 5. Tym razem wspólnie z Wami na serwerze graliśmy na ROG Strixach Scar 17 SE wyposażonymi m.in. w RTX 3080 Ti czy też monitor z odświeżaniem 360 Hz. Po raz kolejny muszę przyznać, że Battlefield 5 jako gra wygląda po prostu przepięknie. Gra świateł, detale na najwyższych ustawieniach, przywiązanie do szczegółów i bogate w życie mapy to naprawdę po raz kolejny w tym Battlefieldzie po prostu widać jak na dłoni. Żeby nie było jednak zbyt nudno, mieliśmy do wykonania dwa zadania. Podczas pierwszego weekendu musieliśmy po prostu zrobić parę wielobojów, natomiast drugi obfitował już w dosyć ciekawe zadanie. Mianowicie musieliśmy niszczyć czołgi bez użycia Panzerfausta czy też innych wyrzutni przeciwpancernych.
Ja będę chodzić i rzucać miny.
Co? Biegnę z lancą, a co?
Jak to wygląda?
<laughs>
Jawol! Czyli to jest
Ej, weźcie.
O kuźwa!
rozgrzewkowa i... Ale teraz czeka... Czyli czekajcie, ale teraz jak kosze ktoś wsadzi, to się liczy, czy nie?
No cóż, jak się też domyślacie, było dosyć zabawnie. Miłego oglądania. Na co, na co?
Się skacze, się pływa. Ciałko też mam zajebiste.
Ale mnie tam wysad...
O ty kurde.
Można się podnieść, Jacek?
Jest na mnie Luigi Vitona.
Louis Vuittona?
Tunel?
Ale ekskluzywny tak.
O, chłop. Chłop, co kurde, padł pod ciężarem torebki.
Dwaj, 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 dwaj na mnie, dwaj na mnie, rezują się, rezują się.
No kurde, słuchajcie.
Dawaj, Kuba, jedziemy, jedziemy tam.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden za dzwonem.
A, dostałem!
No.
Kurde! Maczeta komandosa! Gdzie ten czołg Kinga był? Co nam biorą, co nam biorą?
No tu jest czołg, ale ja go nie rozwaliłam, przyznaję się bez bicia. Czekajcie.
Czołg to nie jest czołg. Czołg był obok. <laughs>
Jest! Mam jeden!
O, Jezus, co tu się...
Co tu się dzieje?
<laughs> Werso w ty lamusie!
Ej, czy my gramy w World of Tanks, czy co? Kurde.
Jak udajesz? Ale to co, nie można się przy... O, to już widzę, że już wiem, czemu
Pieprz.
O.
się rozstaliśmy.
Masz parkę popcornu.
Ile?
O kurwa, powiem ci.
Ile? Oh, shit.
No był tu, no był tu. Ty kret! Masz... Dobrze ci tak, wcale mi się nie żal, że mordy.
Dzięki, Jakubie.
O, Dark idziemy.
Na górze są skurczybyki. Jak oni tu weszli?
Na drodze.
Gdzie?
No tu.
Obok mnie...
Kurwa, stój!
Dam.
<laughs>
Co za dwa...
No stój!
Czekaj na mnie, siadam do ciebie. Fajnie było. Czołgu z tobą.
Trafiłem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie mam już
Jedź
I co teraz?
więcej!
go, jedź go!
Co teraz? Co teraz?
Nie wiem!
Kromka, no nie mogę, no dewastuj go, granatami rzucaj.
Ja mam dymny tylko.
To jest. Puść mnie, puść mnie.
Dawaj go!
Zmusimy go do poddania się.
Kurde,
Dobra,
Ale może wybuchnie,
no.
za długo się w tym czołgu tam kutasiłam, muszę stąd wyjść.
ty. Ja, Kromka, ty kurde, masz szybszą postać niż ja.
Uważajcie, z lewej strony idą.
A co kurwa? Skacze. Od nogi.
Nie, Jacek, ten typ, co cię zabił, gdzieś tu jest.
Zginął.
Dobra.
Uważajcie na C na środku, na C na środku.
Ja już podniósł mnie.
Nie, nie, ja postawiłem, bo ja się teraz trzymam blisko.
Okej.
No i wskoczył po mnie oczywiście.
Tak,
Boko, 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 boko.
Ja pierdzielę.
Spoko jestem tu.
Jak on ma broń, ten Śledziński?
Nie, bo zmieniłem.
To ten karabin tak pizga w ogóle. On z nim skacze.
Załatwił mnie też.
rosół do zlewu, w sensie wsadziłam rosół i woda poszła do...
Kurde.
Dobra, kolejny wielobój jakby co.
Jej!
Kromka carry. O, dobrze.
Ajajaj.
Zrobiłam.
Dawaj, dawaj, kuźwa!
Ja nie mam amunicji, żeby sobie...
No!
A ten drugi? Ten drugi tu jest.
Jest drugi czołg, jest drugi czołg.
Cały czas.
Moi drodzy, tutaj gdzieś.
O, to wygląda fajnie.
Biegnę!
Tutaj stoi. Tu stoi.
Aaaa!
<laughs>
Co to jest?
Jest samochód na końcu tej ulicy, przez którą żeśmy przebiegli.
No, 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 no.
Dupcamy, zdążę, zdążę!
Już, Kromeczka, masz heala.
Gdzie na?
Iluj,
Plecy!
Dobra.
Dobra, dostał, dostał.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No i dostałem z działa
To wygląda
Aj, Łosiu!
6-funtowego.
Uważaj!
się. Dobra.
Dobij go, dobij go.
O kurde, chciałam się chować.
Kurwa nie! Dobra, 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 dobra.
Dobrze, dobrze, nice, nice, nice.
Help.
Aj, zabiło mnie coś. Jest gościu, bardzo ładny.
Kurde, a ja tu mnie zabił śledzik. Śledzik!
Bardzo dobrze, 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 dobrze.
Kurde, no i piąty się zrespił, z dupy wyszedł po prostu nie wiadomo skąd.
A, plecy!
Dwóch, dwóch.
No na taki dystans nie pomogę. Sorry, uciekam. A ja tak chyba zginę.
Zaczyna tu się licząc. Ostry cień.
Oooo!
Jezu, wiecie, że ostatnio...
No, oczywiście, no kurde.
Kurde, kolejny.
Dobra, jeszcze jeden będę wicelową.
O, przed nami, przed nami, przed nami!
Ja wyszedłem na B, żeby przejąć.
Co za ty, to mów! Dzięki za info.
No ja się chowam, bo chcę mieć
O, ale dupło mi na...
Ole dupo.
to brzydkie słowo.
Ja mam czterech z rzędu.
Jakbyście mieli informację o wozach wroga.
Wielobój kolejny.
Przed nami, na drodze jest, uważajcie.
O kurde.
I mocno uszkodzony, mocno uszkodzony.
<laughs>
<laughs>
A wszyscy wybiegli na niego.
A!
Dawaj na mnie, dawaj na mnie.
Jabłko! On jest tak uszkodzony ten czołg.
Dawaj na mnie, dawaj na mnie. Go, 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 go!
Podnieś!
Uuu, nie mogę.
Aaaa!
Jezus!
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie tłuste żarcie dają.
Jest czołg, jest czołg z lewej! O Boże! Adrian!
Adrian, to było niemiłe.
Tu był. Znalazłem!
A wracamy tam, gdzie się działo.
Oj, na D jest masa.
Tu się musimy naprawić.
Wiemy, to jest.
Fajnie.
Aj, z tyłu.
Ale może wróćmy na
Przed nami dużo typów. O, dostaję w kupę. Przejechany wozidłem.
Oż ty kurde niedobry ludzi w tonie.
Nie! Nie!
Ten kill smakuje lepiej niż cała reszta.
Już naprawdę nie
Tak, zdeptał go i lepiej smakuje, no dobra.
No dokładnie. Przed nami wóz! Ktoś się musi na mnie zrespić, dobra. Tak.
Miałam przyjemność nawet zagrać z nim, być u niego.
Miałeś przyjemność z Workopem? No.
Miałam. Lewo, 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 tam
Chłop się pali. Dobrze, trzymać to tylko. A nam zabierają, kurde.
Brońcie, brońcie, a tak na A, tak jestem na A i można się na mnie zrespić. Po prawej stronie słyszę czołg.
Ty on tam co jest? Kurde, to jest nieśmiertelny do chór! Nie, z pleców mnie tam.
Co to za brzydkie słowa? Taka ładna dziewczyna. Taki gnój w ustach.
Aj!
Kula, kula, nie powiedziałam.
Dzień dobry.
Dobra, i gdzie on jest?
No nie wiem, no to ty go flankujesz.
Jest guna.
Jest, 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 widzę go, widzę go, widzę go!
Masz tyczkę, moja droga?
Mamy go, mamy go!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Mamy go!
Nasz jest! Przejechał mnie.
Zabił mnie, przejechał mnie!
<laughs>
Jak? Przecież wyciągnąłem ją!
Kinia, bądź gotowa, bo jedziemy tam dalej.
Ja pierdzielę! Co za sick shit!
Nie mogę, kanpa, dobra.
Widzisz go, widzisz go?
Nie. Po lewej chłop.
Jest, jest, jestem.
Tu jest, tu jest!
Mam go, raz trafiony.
Mam go, jest!
Pięknie.
W końcu, Jezus.
Tak jest.
Jest! Ale to nie jest ten.
Tak jest.
To nie jest ten. No jeszcze mi chleba, no nóż wbił, no przecież was...
Ładnie się tam bawicie.
Nie, no nie.
Dobra, jest postęp. 9 fragów. To
Dobra. Ja jestem w okolicach
róże lepiej.
<laughs> Szybko biegniemy, widzę.
D, bo to na D był ten czołg, czy nie?
Nie, jest już na E. Nie!
No ale on na streamie usłyszał, że go gonimy, no i spojrzał za siebie.
Dawaj na mnie, dawaj na mnie.
Chodź tu. Chodź tu, kaczeczka.
Przyłaź obok ciebie.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, chcę go zanożować bardzo.
No i mi respa sfailowało.
Spokojnie, jeszcze raz. Ten czołg dalej tu jest.
Jestem.
Gdzie? Też jestem.
Jest, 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 jest. Dawaj, nie patrzy się na nas. Let's go!
Idę. Idę.
Aaaa!
<laughs>
Ojej.
Dawaj, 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 Jacek!
On żyje!
No żyje dalej, ja pierdzielę.
Granat, granat! Co jest?
Jest!
Jest?
Mam!
Zniszczony?
Jest!
<laughs>
Udało się. Prawa ruch.
No Jezu.
PRK, bo ci wyślę po paczce.
Mi.
Mi?
Góry śniadek, a ja to widzisz tutaj, tak jest. Ciągle robię dzień nóg przez nadwagę.
<laughs>
Nie?
No
Super
To teraz będą.
pewnie.
wygląda ta mapka, kurde.
Rafik, kocy trzeba wsadzać, a nie bić z daleka. Panie medyko. Łoś, podniesiesz, proszę?
Mi, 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 mi.
Jesteś 16 metrów.
Czekaj, bo ja jestem. Tak, ale ja jestem tu.
Mi, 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 dali łeb.
Strzela ktoś do mnie, no właśnie.
Już podnoszę.
Przepraszam, ale umarłem. Ale bardzo
I'm
Kurde, no bijo,
się
dead.
bijo.
starałem.
I oni są wszędzie.
Spokojnie, spokojnie.
Kromka, tak jest. Specjalnie się położyłem, żebyśmy tam zaraz postawił do pionu.
A! Łosiu, skup się na A! Na dole są.
Ja sobie tutaj będę szła. Ja się tu zczaję.
Trzech chyba.
Nie.
I za nami też na plecach.
Jestem sama tutaj przy kamyczkach. Zapraszam.
Schodźcie na dół, bo na górze mamy na klifie ich.
Na górze Kromka, tam gdzie patrzysz chyba, tam.
Tak, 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 widziałem. Dobra, padł, padł, padł. Jeszcze jeden tam był, Łosiu?
Tak, znaczy na górce jest jeden na pewno.
Ajajajajaj.
Na górze mamy...
Bo strzela z jakichś rakiet.
Tam, gdzie my byliśmy są. Tam, gdzie my byliśmy.
Dostałem.
Mam czołg! Kuźwa! Prawie.
Wow.
Kromt? No. A gdzie jesteście?
Na B, na B.
Kurde bele.
Kurde, smoka mi rzucił.
I na B ich trochę jest.
Nie chcę. Nie! Nie trafił!
No i tu zostałem.
Jest, dobra!
<laughs>
Małgosia!
Małgosia.
Małgośka, mówią mi! Kosę wsadził mi!
Respcie na mnie na B.
No niby tak, ale wiesz, no nie wywalczył tego.
Ej, to jest pan bijący winko.
<laughs>
Wersow to skomentował. Aha, niezły mitoman.
Aha. Ale to wszystko nagrane jest. <laughs> Nie wiem.
Proszę go zabić.
Na A zapraszam, na A zapraszam. Ale tutaj jest ich dużo.
O, granat.
Z prawej.
Smoke, nie udaje, że mnie nie ma. Ja muszę wbijać kocy, bo ta broń mnie nie leży. Chodźcie tu na kostkę. Jeden z drugim.
W kościele ktoś jest?
Ja na pewno nie.
Ja jestem na dupce kościoła, wchodzę do kościółka.
No tak, ktoś tu był. Leży chłop w rogu, dobra.
Leży, tak jest, ale opa, pięknie,
Podnoszę się.
A cię skampił łobuz.
pięknie, Kuba. Braterstwo broni.
O Jezu, ile to jest ludzi, o Boże.
To swoi.
Nie, no było trzech.
Piątym w tym minucie.
Ktoś się na nas czai.
Oj, tu nadaje jest dużo.
Tu.
Ej, jeszcze jaki piękny golden hour!
Jest w wiatraku jest gość.
Jedź na dy! Kaczubin, jedź na dy, gdzie ty jedziesz, panie?
Gdzie perkami chciałeś, tu słyszałem cię. Bardzo dobrze, Jacek, bardzo dobre. Jest, biegnie, biegnie gnój. Dwóch, dwóch, trzech! Na ziemi jeszcze jeden leży. Okej, dostał. Maciek dostał. Kuźwa, na łeb mi się wszystko wali.
Cześć, Komaro.
Flara, uważajcie na D.